Co się prujesz, kurwa?
Kurwa, cwenie.
O co się spieliście? O co się spieliście? To, co, co wcześniej mówiłeś?
Kurwa, co za kurwa cwenie wolno. Nie, żartuję, tylko jeszcze trzeba.
Praca reportera jest niełatwa. Gdzie tam? Idę po drodze. Pra prawdziwy freak. Co się wydarzyło?
To już mają konflikt, mają konflikt, to oni się walą, nie?
No jasne, jasne.
Parubo jebana.
Filip, co się dzieje?
No, pseudosportowiec się pruje w internecie, kurwa. Zobacz sobie tu, jaki jest cwany.
Ale ostra spina.
No bo się pruje w internecie, wiesz, o co chodzi, no. Kurwa. Zdenerwowałem się. <laughs> Wiesz.
Prawdziwe freak fighty.
Tak. Nie, no wiesz, przecież Tomek jak jest. W, inter w internecie, kurwa, każdy jest cwany, kurwa.
Jasne, jasne.
Tak naprawdę ja nie wymiękam na robocie, nie będzie mi to żadna paruwa, czy to jest Marcin Wrzosek, czy chuj wie kto, się pruł do mnie, wiesz. Kurwiłem się. <laughs>
Wojsko Polskie.
Kurwiłem się.
Dzięki.
Dzięki.